To był ważny dzień dla maluchów z przedszkola samorządowego nr 21 w Kielcach. We wrześniu przyszły tu po raz pierwszy. Dziś były gotowe, aby otrzymać uroczyste pasowanie na przedszkolaka. W gronie niemal 50 3- i 4-latków znalazły się kieleckie pięcioraczki Maja, Natalia, Karolina, Oliwia i Julia. Dziewczynki mają już po 3,5 roku, a w przedszkolu zaaklimatyzowały się bardzo szybko.
Bardzo tak swobodnie weszły w grupę przedszkolaków. No nie stresowały się. Oliwia miała dwa pierwsze takie dni, no troszkę popłakiwała, ale reszta ją pocieszała. Dziewczynki są bardzo za sobą, także tutaj no jakoś no wspierają jedna drugą. Nie ma żadnych problemów.
Co najbardziej lubią w przedszkolu robić?
No bardzo lubią bawić się samochodzikami. Są takie motorki, samochody, więc one pierwsze jakoś lgną do tego. No i gotowanie, tak jak w domu. One uwielbiają gotować, kawę mamie parzą, herbatka.
Co najlepiej lubicie w przedszkolu? Pięcioraczki chwali też dyrektor przedszkola.
Wyjątkowo jesteśmy zaskoczone tym, że one są tak samodzielne, że one potrafią wszystko prawie zrobić, ubrać się, potrafią same spożywać posiłki. Dużo dzieci to potrafi, ale przy takiej dużej grupie to myślałyśmy, że może bardziej są rozpieszczone, może gorzej to będą znosiły. Są super dziewczyny, są bardzo dobrze wychowane, są tak za sobą, że jak nie daj Boże, jakby się coś jednej działo, to wszystkie biegną, pomagają sobie nawzajem. Naprawdę muszę powiedzieć, że jako dyrektor przedszkola jestem zadowolona, że u nas te dzieci są.
Dziewczynki z uśmiechami na twarzach zaprezentowały wspólnie z innymi dziećmi program artystyczny, głośno oklaskiwany przez uczestniczących w uroczystości rodziców, dziadków oraz przedstawicielkę Urzędu Miasta. Wreszcie nadszedł najważniejszy moment uroczystości. Przedszkolaki z grupy Żabek i Biedronek ślubowały m.in., że będą się doskonale bawić i dbać o swoją salę. A rodzice przyrzekli słuchać swoich dzieci, cieszyć się ich dzieciństwem i kochać je. Przyjęcie w poczet przedszkolaków odbyło się poprzez pasowanie specjalną kredką.
Pasuje cię na przedszkolaka. Daj rączkę.
Akt przypieczętowano odciskami paluszków. Maluchy w beretach i z dyplomami upamiętniającymi tak ważny moment stały się już pełnoprawnymi przedszkolakami.